Hola a todos, cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku kursu języka hiszpańskiego. Dzisiaj poznamy sobie czynności codzienne i nauczymy się opowiadać o swoim dniu, o swojej codziennej rutynie. Zapraszam. Pierwszy czasownik to despertarse, czyli budzić się. Jest to czasownik nieregularny, gdzie e zamienia się na ie. Jeżeli nie pamiętacie, jak odmieniać czasowniki nieregularne, zachęcam do powrotu do jednego z poprzednich odcinków, gdzie uczyliśmy się całej odmiany i rozkminialiśmy sobie ją na wszystkie sposoby. Także wróćcie, jeśli nie pamiętacie, i szybko wracajcie do tego odcinka, żeby nauczyć się opowiadać o swoim dniu. A więc jeszcze raz, despertarse, czyli budzić się. Od tego zazwyczaj zaczynamy swój dzień i zdanie, które mogę ułożyć, to na przykład todos los días me despierto a las 7 de la mañana. Codziennie budzę się o 7 rano. Większość tych czasowników związanych z codzienną rutyną będą to czasowniki zwrotne, czyli zakończone na se, czyli cząsteczkę się, którą też odmieniamy przez osoby. Tym też się zajmowaliśmy w poprzednich odcinkach, także zakładam, że już to jest jasne. Kolejny czasownik to levantarse, czyli wstawać. Maria se levanta muy tarde porque le gusta dormir. Maria wstaje bardzo późno, ponieważ lubi spać. Trzeci czasownik ducharse, czyli prysznicować się, brać prysznic. Po hiszpańsku brzmi to prysznicować się, dlatego że mamy czasownik zwrotny jeden, a nie złożony z dwóch, tak jak po polsku, elementów. Te duchas por la mañana o por la tarde? Bierzesz prysznic rano czy po południu? Kolejny, lavarse. Możemy na przykład lavarse los dientes, czyli myć zęby, lavarse el pelo, myć włosy, lavarse las manos, myć ręce. Lavarse oznacza myć sobie coś. I do tego lavarse doklejamy słowo, rzeczownik wraz z odpowiednim oczywiście rodzajnikiem, które oznaczać będzie rzecz, którą sobie myjemy. Przykładowe zdanie, które możemy z tym użyć, to después de levantarme me lavo los dientes. Po wstaniu myję zęby lub antes de comer los niños se lavan las manos. Przed jedzeniem dzieci myją ręce. Kolejne czasowniki to vestirse oraz desvestirse, czyli ubierać się i rozbierać się. Jak widzicie, różnią się od siebie tylko tym, że desvestirse ma w sobie przedrostek des, natomiast vestirse, ubierać się, po prostu go nie ma. Te dwa czasowniki są nieregularne. Nieregularność ich polega na tym, że e zmieniamy na samo i w odmianie na zasadzie buta, tak jak już sobie o tym mówiliśmy wcześniej. I przykładowe zdanie to na przykład normalmente Juan después de ducharse se viste y sale de casa. Zazwyczaj Juan Po wzięciu prysznica ubiera się i wychodzi z domu. Albo antes de ducharme me desvisto. Przed wzięciem prysznicu rozbieram się. Kolejny czasownik peinarse, czesać się. Nunca se peina porque tiene el pelo rizado. Nigdy się nie czesze, ponieważ ma kręcone włosy. Kolejny desayunar, czyli śniadaniować. Na jeść śniadanie po hiszpańsku mam jeden czasownik desayunar. I tak będzie w przypadku wielu posiłków, które będziemy spożywać w ciągu dnia. Nie tylko posiłków, bo na przykład na drinkować, czyli pić drinki, też jest jeden czasownik, to jest copear, ale o tym powiemy sobie kiedyś. Na razie zostajemy przy desayunar, czyli jest śniadanie. Vosotros siempre desayunáis en casa. Wy zawsze jecie śniadanie w domu. Kolejny. Jak już zjedliśmy śniadanie, wyszykowaliśmy się, to idziemy do naszych obowiązków, do pracy, do szkoły i to właśnie ir al trabajo, ir a la universidad, ir al colegio, czyli kolejno iść do pracy, iść na uczelnię, iść do szkoły. Czasownik ir jest całkowicie nieregularny, on będzie bohaterem kolejnego odcinka. Natomiast przykładowe zdanie, które mogę z nim skonstruować, to voy a la universidad en metro. Jadę na uczelnię metrem. Dlaczego tu jest A? Dlaczego tu jest N? O tym w kolejnym odcinku, także zapraszam. My jedziemy dalej z naszą codzienną rutyną. Kolejny czasownik to almorzar, czyli jeść lunch, lunchować. Kolejny czasownik związany z jedzeniem. Też jest nieregularny, gdzie o zmieniamy na UE, na ły. Czyli w odmianie będziemy mieli yo almuerzo. Ja jem lunch, lunchuję. I samo el almuerzo, by the way, to lunch właśnie. Casi todos los días almuerzo en el trabajo. Praktycznie codziennie, prawie codziennie jem lunch w pracy. Volver a casa, wracać do domu. To też czasownik nieregularny, volver, w którym tak samo jak w poprzednim zmienię o na UE na zasadzie buta oczywiście. Muy a menudo vuelves a casa conmigo. Bardzo często wracasz do domu ze mną. Kolejny, quedar con, czyli spotykać się z na przykład los amigos, z przyjaciółmi, albo quedar con la familia, spotykać się z rodziną. Tutaj ciekawa rzecz, po polsku mamy spotykać się. Ten czasownik jest zwrotny, ma dołączony cząsteczkę się, natomiast po hiszpańsku nie. Po hiszpańsku mamy samo quedar. Czyli powiem de vez en cuando, después del trabajo, quedo con mis amigos. Od czasu do czasu, po pracy, spotykam się z moimi przyjaciółmi. Kolejny to ver la tele, czyli oglądać telewizję. Pamiętamy, że ten czasownik w pierwszej tylko osobie do yo jest trochę nieregularny. Mówię yo veo, ja oglądam, a później już lecimy regularnie. Mamy mi abuela siempre ve la tele por la tarde.
Moja babcia zawsze ogląda telewizję po południu. Kolejny czasownik, ostatni związany już z posiłkiem, to cenar, czyli jeść kolację, kolacjować. Znowu mamy jeden czasownik na określenie jedzenia kolacji. Samo kolacja to jest la cena. Pochodzi, widzicie, od tego czasownika cenar. I zdanie przykładowe to Pedro pocas veces cena en casa. Normalmente cena con sus amigos fuera, en un restaurante en el centro. Czyli Pedro rzadko je kolację w domu. Zazwyczaj kolacjuje ze swoimi przyjaciółmi poza domem, czyli fuera, w jakiejś restauracji w centrum. I tak zazwyczaj jest właśnie w Hiszpanii, że ten główny posiłek dnia, czyli właśnie kolację, jemy poza domem, z przyjaciółmi, celebrujemy jedzenie. Kolejny czasownik to bañarse, czyli kąpać się. Paloma siempre se baña antes de dormir. Paloma zawsze kąpie się przed spaniem. Secarse, czyli wycierać się, albo secarse el pelo, suszyć sobie włosy. Secarse jest związane ze słowem seco, czyli suchy właśnie. Después de bañarse, Paloma se seca. Po kąpieli, po wzięciu kąpieli, Paloma wyciera się. I na końcu acostarse, czyli kłaść się spać. Acostarse również jest czasownikiem nieregularnym, gdzie o zmieni się na ue, na zasadzie buta oczywiście. I dodatkowo pamiętajmy, jak większość czasowników związanych z taką codzienną rutyną jest zwrotny, czyli ma to się. I na przykład możemy kogoś zapytać: ¿A qué hora te acuestas normalmente? O której godzinie zazwyczaj się kładziesz spać? No i właśnie dormirse to zasypiać, a dormir to spać. Zwróćcie uwagę, że wystarczy odciąć se i już zmienia się troszkę znaczenie tego czasownika. Dormirse zasypiać, dormir spać. Jeszcze raz powtórzę. I o znowuż zmienimy na ue, czyli me duermo rápidamente, zasypiam szybko, albo cada noche duermo 8 horas. Każdej nocy śpię 8 godzin. I na koniec pytania dla Was. ¿Cómo es tu día normal? Jaki jest Twój normalny dzień? ¿A qué hora te levantas normalmente? O której godzinie wstajesz no zazwyczaj? ¿A qué hora empiezas el trabajo? O której godzinie zaczynasz pracę? ¿A qué hora normalmente te acuestas? O której godzinie zazwyczaj kładziesz się spać? Odpowiedzcie proszę na te pytania, używając czasowników zwrotnych, czasowników związanych z codzienną rutyną w komentarzach. Chętnie przeczytam i do tego się odniesiemy. I tak jak już wspominałem, w kolejnym odcinku poznamy czasownik ir oraz środki transportu i nauczymy się tego czasownika używać. Hasta luego!